Cześć, witajcie na kanale Kierunek Zdrowie. Zapraszam Was dzisiaj na przepyszny, bardzo zdrowy, podnoszący odporność, szczególnie w okresie jesienno-zimowym i wypełniony witaminą C koktajl. Koktajl warzywny, który gorąco polecam szczególnie w okresie przeziębień, żeby zwiększyć naszą odporność, tak jakby zapobiegając chorobom, przeziębieniom i, i właśnie podnieść tą odporność organizmu, albo gdy czujecie się już osłabieni i czujecie, że coś Was dopadło, pewnie jeść Wam się nie będzie chciało, bo to jest naturalna reakcja organizmu, jeść się nie chce, a powinno się dużo pić i polecam, żeby właśnie sobie wtedy też, gdy gorzej się czujecie, wypić taki super zdrowy, warzywny koktajl z bardzo dużą ilością witaminy C. Będzie się tutaj znajdowało pomidory, dwa albo trzy pomidory, pół czerwonej papryki, pół cytryny, jedno kiwi i zielenina, pietruszka, zielona pietruszka i szpinak, dwie olbrzymie garści szpinaku. Jeżeli macie ochotę i na przykład jeżeli czujecie się nie za dobrze, czujecie, że Was jakieś choróbsko dopada, to proponuję też kawałeczek albo imbiru, albo czosnek. Wtedy to takiego kopa jeszcze większego doda. Ale jeżeli nie chcecie takich bardzo intensywnych, takiego mocnego bardzo tego mm, smaku, ostrego, pikantnego i, i właśnie takiego czosnkowego, możecie to pominąć. Tutaj, tutaj jest mnóstwo tej witaminy C. Ale tak jak powiedziałam, bardzo dobre jest też z odrobiną imbiru. Z czosnkiem może nie jest aż tak dobre, ale naprawdę czuć, że jest zdrowe. Także jak, jak będziecie mieli ochotę, to, to możecie dodawać tutaj też. I wrzucamy wszystko do blendera. Można to pokroić w mniejsze kawałki. Ja nie muszę, więc wrzucę takie większe. Trochę tego jest dużo, więc zaraz dodam jeszcze resztę zieleniny. I wlewamy jeszcze szklankę wody. Być może będziemy potrzebować więcej, zaraz zobaczymy. Dodam trochę tej zieleniny resztę. Szpinak. Piękny zielony kolorek.
Takie trzy duże szklanki wyjdą, jeszcze będzie jedna. Także jeżeli chcecie mniejszą porcję, to po prostu zróbcie z połowy składników. Słuchajcie, pijąc taki koktajl, czuć, że nie jest to już taki deserowy koktajl, tylko że jest taki zielony, warzywny, że jest bardzo zdrowy. To jest taki prawdziwy koktajl warzywny, zielony koktajl warzywny. Nie wiem, czy jest dobry dla każdego, ale dla tych, którzy zieleninę lubią, którzy lubią pietruszkę i którzy lubią tą świadomość, że piją coś naprawdę zdrowego, to jest wspaniały. I tak jak mówiłam, jest bardzo zdrowy, ma bardzo dużo witaminy C i nie tylko, bo, bo mnóstwo przecież tutaj jest innych wartościowych składników. Dlatego bardzo Wam polecę, polecam właśnie w okresie zimowym, czy właśnie takich wirusowych, na przełomie zimy i wiosny teraz, czy jesienią wczesną. Jest super, jest super właśnie podnoszący odporność organizmu i warto pić taki koktajl. I moim zdaniem nie ma zdrowszej i lepszej kolacji niż właśnie taki koktajl po południu. Także na zdrowie, trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Cześć!